Witajcie 17 lutego. Księga Przysłów mówi nam, życie i śmierć są w mocy języka. Jak kto go lubi używać, taki spożyje zeń owoc. Oczywiście moim zdaniem nie chodzi tutaj o sprowadzenie na kogoś przez słowo śmierci cielesnej albo życia w znaczeniu fizycznym. Ale pamiętajcie, że słowem możecie w kimś zgasić światło życia albo to światło rozpalić. Możecie napełnić czyjąś duszę nadzieją, ale możecie też wypełnić tę duszę przez nieroztropne słowa ciemnością braku nadziei. Słowa naprawdę mają moc. Od słowa świat się zaczął, ale i też od nieroztropnego słowa czyś świat może się zakończyć. Nieście dobre słowo, nieście pokój w słowie, nieście w słowach miłość, a ono w tej formie do was wróci przez światło Chrystusa, przez Jego moc i przez Jego chwałę. Dobrego dnia.